Witam serdecznie, tu Scuridad i kolejny odcinek serii B S L Czołgi. Bohaterem tego odcinka jest Juby na A M X pięćdziesiąt sto, a to bitwa standardowa na mapie Fiordy. Juby chciał się pochwalić, bo w tej bitwie dostał asa pancernego. Czyli uzyskał bardzo dobry wynik końcowy, naprawdę dużo zrobił. Losowanie bardzo fajne dla Jubego. Raptem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć ósemek. Reszta to siódemki i nawet piątki się znalazły. Juby tu jedzie na górkę. Przeładowanie to ponad czterdzieści cztery sekundy bodajże. Pojawiły się pierwsze czołgi. Pantera dwójka i T pięćdziesiąt. Szybko ukrycie się za kamieniami. Pantera głupia postąpiła, to bardzo fajny strzał, podpalenie. A tu Arta ładnie z blow-upem. Już jeden zero dla Jubego, a dwa jeden dla drużyny Jubego. Kozi też tutaj ładnie strzelił sobie. O, jest Fałka, jest Pantera następna. No i trzy pociski weszły. Stoi tylko trzysta H P, nie ponad. No i cóż, czekanie na przeładowanie i na dalszy rozwój sytuacji. Jak widać, górka jest, góra, górna część została odpuszczona na linii A. Ale jak to zostanie dobrze rozegrane, to cały dół może zostać wymieciony przez drużynę Jubego. I górka już później, później nie będzie miała co zrobić. Po prostu będzie ich za mało. Nie, za, nie zdążą zareagować na to, co się stanie. No ale na cyplu trochę puszują. Nieciekawie się tam zaczyna robić. Jakby przeładował, czas się ruszyć i zrobić damage. Damage. Tylko będzie musiał uważać na artę. T czterdzieści trzy niestety jakimś cudem zrykosztowało. Tu zostało mu dobite.
Nie ma co ryzykować, że spol wystrzeli. Szkoda H P. Wynik bardzo fajny, już trzy tysiące sześćset damage'u na dwóch magazynkach. Praktycznie każdy pocisk damage'em, można by powiedzieć. A tam się na cyplu przebyli, więc mój musi wracać i wspomóc w obronie kapa. No tu jakiś lag był. Szkoda było pocisku. No ale zaraz tutaj zrobimy, zrobimy jeśli średniowiecza z dupy. Praktycznie cały team jest tutaj. Pięknie, znowu podpalenie. Wykończenie. Tu niestety rykoszet. I arta trafiła go. No ale szczęście nie centralnie, tylko splashem. Nie wiem, jakim cudem ta arta nie zginęła, jak tamten pojechał med. Peszek, bo tutaj przeładowuje teraz i może być niebezpieczne, mogą przez to przegrać, no ale jednak Kozi się Kozi zdekapował. I tu też medy pilnują wraz z T dwadzieścia osiem, żeby nic tutaj przypadkiem się złego nie stało. Już cztery tysiące dziewięćset damage'u. Zostaje tylko I S, który zaraz wyparuje. I tak się dzieje. Zostaje tylko arta. No i jakby postanowił sobie pojechać na, naokoło, zobaczyć co, czy może arta się przestawi, ucieknie. No raczej mało prawdopodobne. Już ma pięć tysięcy pięćset damage'u. Sam dostał tylko dwa strzały. Bardzo fajnie mu to wyszło. cztery kile. Czekamy na zakończenie.
No arta na kapie się pojawiła. T czterdzieści trzy już powinien sobie z nią poradzić. I tak się też dzieje. No i koniec bitwy. A na koniec standardowo statystyki. No tu mamy snajper, wsparcie, as pancerny i siedemdziesiąt pięć tysięcy do przodu. Tak więc dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny mój odcinek.